Krzysztof Penderecki zmarł 29 marca 2020 roku po długiej i ciężkiej chorobie. Miał 86 lat. Był jednym z najwybitniejszych polskich kompozytorów muzyki klasycznej. Sprawował również funkcję rektora Akademii Muzycznej w Krakowie. Choć w marcu miną 2 lata od jego śmierci, Penderecki do dziś nie doczekał się pogrzebu. Została jedynie odprawiona msza w gronie najbliższej rodziny. W trakcie uroczystości odczytano listy pożegnalne, między innymi od Andrzeja Dudy i Piotra Glińskiego. Pendereckiego pożegnał także prezydent Krakowa Jacek Majchrowski. Urna z jego prochami została złożona w kościele Święty Floriana w Krakowie. Ma tam pozostać do czasu zorganizowania państwowych uroczystości pogrzebowych. Tymczasem napływają wieści o chorobie jego żony Elżbiety Pendereckiej. Inicjatorka wielu festiwali muzycznych o międzynarodowej renomie oraz dyrektor generalna festiwalu pianistycznego Mistrzowie Fortepianu, Wielkie Talenty miała poważny wypadek. Jak donosiły media w lipcu zeszłego roku, spadła ze schodów, w wyniku czego konieczne było przeprowadzenie operacji. Jej stan był ciężki. Elżbieta Penderecka nadal ponoć nie pogodziła się ze śmiercią męża. Przez brak oficjalnego pochówku nie może też zakończyć żałoby. Po jego śmierci sama poważnie zachorowała, miała wylew krwi do mózgu. Przeszła kilka poważnych operacji. Potem nie mogła pochować Krzysztofa uroczyście z powodu pandemii i wciąż nie może zakończyć żałoby. Do dziś nie pogodziła się z odejściem męża, zdradza informator na żywo. Uroczysty pogrzeb Krzysztofa Pendereckiego ma odbyć się 29 marca w kościele Święty Piotra i Pawła w Krakowie. Prochy zostaną złożone w Panteonie Narodowym w krypcie pod prezbiterium kościoła Święty Piotra i Pawła w Krakowie. Krzysztof Penderecki poznał Elżbietę, gdy była ona małą dziewczynką. Jego pierwsza żona Barbara Penderecka uczyła wówczas 8-letnią Elżunię Solecką, córkę koncertmistrza Filharmonii Krakowskiej, gry na fortepianie. Dziewczynka zapamiętała kompozytora jako strasznie niesympatycznego. Po raz pierwszy wysłuchała jego kompozycji, mając 16 lat. Na koncert poszła w towarzystwie swojego ojca, który był zaprzyjaźniony z Pendereckim. Po koncercie chciała mu pogratulować. Niebawem wszyscy pojechali razem na wakacje. Elżunia z rodzicami, Krzysztof z żoną i dziećmi. To właśnie wtedy Penderecki miał zakochać się w nastolatce i powiedzieć jej, że się z nią ożeni. Popatrzyłam na niego przerażona i uciekłam, wspominała po latach Elżbieta Penderecka. Nie planowała tak młodo wychodzić za mąż, ale ponoć Krzysztof był uparty. Rozwiódł się z żoną i poprosił Elżunię o rękę. Odkąd zakochałem się w Elżbiecie, inne kobiety przestały mieć dla mnie znaczenie. Oczywiście przedtem byłem kobieciarzem, jak każdy młody człowiek, twierdził kompozytor.
Ślub Krzysztofa Pendereckiego i Elżbiety odbył się w 1966 roku w sekrecie, gdyż rodzice dziewczyny nie zgadzali się na to małżeństwo. Potem wyjechaliśmy do domu pracy twórczej do Krynicy, gdzie mąż kończył pasję według święty Łukasza. Wkrótce na świecie pojawił się nasz syn Łukasz. Zwaśnione rodziny pogodziły się ponoć dopiero po narodzinach pierwszego wnuka.